Cześć, witajcie, z tej strony Olaf. Dzisiaj kolejny odcinek z Fortnite'a. Zagramy sobie dzisiaj z dwie solóweczki. Na koniec zrobimy sobie przegląd dzisiejszego sklepu. A dzisiaj sklep jest fajny. Jest dzisiaj nowa ekipa, więc na początek obejrzmy sobie filmik. Także tak właśnie prezentuje się nowa ekipa. Ja już mam ją ubraną. Ten skin się nazywa Lamoziom. Jest to skin epicki. Sprzęt na daleką północ. Bardzo fajny plecak, podoba mi się. I dmuchorożcowy dźgacz. No taka dziwna nazwa. Tak wygląda jego zamach. Tak jakby balon się rozbijał. Dzisiaj sobie właśnie nim zagramy gierkę. Dodam go tylko jeszcze do ulubionych. Ten skin myślę, że opłaca się kupić ekipę. Bo to jest jedna z lepszych ekip po prostu, więc moim zdaniem się opłaca. Zagramy sobie teraz solówkę. No i na koniec zrobimy przegląd sklepu. Jak chcecie, możecie pisać w komentarzach na przykład, jaki będzie, co chcecie w następnym odcinku, na przykład moją szafkę, albo nie wiem, albo no nie wiem, co chcecie. Możecie też mnie zapraszać do znajomych, będę przyjmował. Albo możecie pisać też w komentarzach po prostu niki, więc będę was zapraszał, więc jak chcecie. Jeszcze było nowe malowanie do niego, ale zapomniałem wziąć. To sobie w następnej giereczce weźmiemy. Na sam start myślę, że polecimy sobie jakoś na spokojnie, może tak na zielone żywopłoty. Myślę, że będzie ok. Jak na początek. Także lecimy sobie na zielone żywopłoty. No i co, jeśli nie widzieliście, to zobaczcie koniecznie wczorajszy odcinek.
Zaraz sobie dolecimy, nie wiem, polecimy może na tamten zielony domek, w sensie, no, to jest chyba zielony domek. Albo taki niebieski, nie jestem pewny. Czy ktoś z nami leci? Chyba nie, więc na spokojnie sobie oblutujemy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam też kroki włączone, więc raczej nikt nie leci. Nie doleciałem. Dobra. Ale w namiocie jest skrzynka. Tylko szkoda, że no, taka słaba broń wyleciała. Weźmiemy sobie kapustę, zawsze jakiś tam exp wpada i leczenie. Dobra. Tu kokosy weźmiemy sobie. Strefa jest no, nie za daleko, ale mogło być lepiej. Szczerze mówiąc. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze tutaj pod... O. A jednak mamy typa. Pistolecik. On gdzieś tu jest. On gdzieś tu jest. Dobra, wypijemy sobie tego kewa. W czasie jak on poszedł. Będziemy mieli przynajmniej 100 na 100. Dobra. Chyba sobie już poszedł. Ale gdzie? Nie! On tu gdzieś jest. Ja nie mam pompy. Nie. To się źle skończy dla mnie. To się źle dla mnie skończy. Aha. Stamtąd do mnie strzela. To jest bot jakiś. Bo ja mam jeszcze chyba plecy. Jest ten gościu.
Tak, ja mam dwóch gości na sobie. A to są chyba boty. Ale mnie obił fajnie. Uwielbiam tą grę. A, i tak z pistoletu mnie obija, jasne. Dobra, wyrzucimy sobie pistolecik. Przydałaby się jeszcze jakaś pompa. Zaraz sobie może coś znajdziemy. Tu, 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 tu. Dobra, idziemy sobie tam. O, tam jest szary tactical z tego, co widzę. Dokładnie tak. Impulsywki jeszcze. Już z chęcią przygarnę. Co zjemy? Grzybki. Strefa już ruszyła, ale mamy dużo kapust, więc no, więc dobrze, bo mamy sporo leczenia. Dobra, nic tu nie ma. Także możemy stąd iść. Weźmiemy sobie jeszcze jeden domek i będziemy szli powoli do stref. Aha, ktoś tu już chyba był. Ktoś tu już chyba był, więc nie. Się otwarte drzwi, ale nic nie jest odlutowane, więc dziwna sprawa. Pozbieramy sobie w sumie trochę maców jeszcze. Nie ma amunicji, nie ma. Lepsza pompa by się przydała jakaś. I nie ma żadnej skrzynki na domku, naprawdę. Nie ma żadnej skrzynki. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze szybko na tamten. Coś zrobimy. Mamy dużo leczenia, tak jak mówiłem. Dwie impulsywki jeszcze. Mamy sobie biga. Dobra, za późno. Jeśli wypadną teraz małe. O, dobra, nie wypadły małe. Jest dobrze, jest dobrze. Nic nie ma. Fajnie, że tamten gość miał fioletowego kałacha. Fioletowy kałach przynajmniej mi się wydaje, że jest lepszy trochę od szarej M-ki. Na pewno parę razy większy zadaje damage. Może w sensie ja teoretycznie wolę M-kę na przykład. Niebieska M-ka, a fioletowy kałach. No to biorę niebieską M-kę. Ale jak jest szara M-ka, a fioletowy kałach, to biorę fioletowego kałacha oczywiście. Nawet jeśli by była zielona M-ka, to bym wziął kałacha. Ale na przykład szara to, no, to widzieliście, że wziąłem kałaszka.
Dobra, maców mamy tak z 300. 300 maców około, więc jest dobrze. Tam ktoś był. Widzę strzał, w sensie słyszę. I no gdzieś na 118, 17 i to blisko gdzieś jest. W niszczącej puszczy gdzieś. W poprzednim odcinku wczorajszym bardzo głośno była gra i słabo było mnie słychać. Dzisiaj w komentarzach możecie napisać, czy dobrze mnie już słychać lepiej, bo ściszyłem sobie o wiele bardziej grę. Także myślę, że już jest lepiej. Weźmiemy sobie jeszcze palety. Dobra, mamy boty. Chciałem powiedzieć, mamy 700 maców, ale bot też mamy. Jak widzicie, mój aim z kałacha jest tragiczny. Aim go może lepiej zmienić. Dobra, leży. Dobra, się dać, dać. Boty. Słynne, nienawidzone przez graczów boty tego sezonu. To jest po prostu koszmar. Możecie napisać, czy wy też nie lubicie botów w tym sezonie, bo ja no bardzo nie lubię, przyznajmy to. Weźmiemy sobie tak, ulepszymy, otworzymy sobie jeszcze ulepszonego chesta. No i weźmiemy niebieską. Ojej. Weźmiemy niebieską M-kę. Tak jak mówiłem, wolę M-kę. M4 wolę, ale przydałaby się jakaś lepsza pompa. Przydałaby się jeszcze jakaś lepsza pompa, bo mamy szarą, a w porównaniu do tego lutu to jest taka, no, nie za fajne, bo M-kę mamy fajną. Broń Johna Wicka, nie wiem jak się poprawnie, w sensie kiedyś Johna Wick miał tą broń, teraz nie wiem jak się nazywa. Ja mówię, że to jest broń Johna Wicka, ale możecie napisać w komentarzach, jak się nazywa teraz poprawnie. W sensie to jest po polsku pewnie teraz jakoś taktyczny karabin szturmowy, ale Fortnite'owo, bo na przykład na MK mówi, w sensie na karabin szturmowy mówi się MK, bo to jest taka, nie wiem skąd to powiedzenie, ale po prostu już się tak mówi MK. Chyba każdy tak mówi na tą broń.
No to broń, nie wiem, jak się mówi. Nie grałem jeszcze w sezonie Johnny'ego Wicka. Jeszcze jak był, ale no, kojarzę, kojarzę. Mamy sobie biga. Możecie też napisać w komentarzu, jak oceniacie tego skina. Bo dla mnie to jest takie mocne 9 na 10. Ojej, mocne 9 na 10. Weźmy sobie ammo. Polecimy chyba kryształkiem. Kamyczek. Gość tam był. Jeżeli już za mocno. O, typ. Nie za fajna sytuacja. Dobra, on mnie nie widzi. Chyba się tam z kimś klepie. Mi się wydaje. Ale ja sobie spokojnie. Ucieknę piaskiem. Po co walczyć? Jak siądzie fajna gierka, to zagramy tylko to, bo no nie będę wam przedłużał odcinka, nie będę was zanudzał ciągle tylko moją grą, bo nie jestem też jakiś za dobry. Więc myślę, że jak wyjdzie, no już jest w sumie spoko gierka, bo 16 miejsce będzie minimalnie. Możemy sobie teraz pójść po drogę. Nie. Musisz? Gościu, musisz? Nie, przepraszam, ale nie wezmę pompy. Się tamte zielone. Ja... To fajnie, to fajnie. Polecam serdecznie impulsywki z Olafem. Jeszcze będzie do mnie strzelał teraz, tak? On jest z dachu w ogóle. Ty, bo ja tu mam dwóch gości. Zabił mi go. Nie, zabił mi go. Nie wierzę. Ukradł mi killa. A ty jesteś biały. A to ja cię podjeżdżam. Chłopie, nie ma tak kolorowo, nie? Ała. A jaki ty lód miałeś? A jaki ty miałeś lód? Się nie podzieliłeś, no. Niedobrze, niedobrze, kolego. Weźmiemy sobie tak. Lepsza pompka. Ta impulsywka, tak szczerze mówiąc, to wyszła. W sumie, dobra. Nie biorę tej snajperki, wezmę sobie Uuu, nie. Dobra, dobra. To jest ognisko, więc spokojnie. Drop ktoś otworzył, więc tam ktoś jest. Zbieramy sobie jeszcze maców, chociaż mamy już 1300, więc jest git. Ponad, no, jakoś. No tak z 1000, no niecałe 1300. Także jest ok. Pójdziemy sobie zaraz piaskiem do strefy. 3 w kile. Szkoda, że mi ukradł tego. O, boty się z kimś klepią. Nie, będą do mnie strzelały. Dobra, idę go wziąć z tego bota. Nie, boty do mnie strzelały. Strzelały. No to ja dziękuję za to. Za taką grę. Nie, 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 nie. No nie, naprawdę. Jakąś śmieszną fioletową pompą. Ja jeszcze nie mogłem trafić w ogóle. Jeszcze boty do mnie strzeliły. Ajajajajaj. No dobra, myślę, że to tyle. Zrobimy sobie jeszcze przegląd sklepu. Na szybkości. No to tak. Dzisiaj jest manekin. Dzisiaj taki w miarę spocony, spocony sklepik. Manekin. Mi się bardziej, szczerze mówiąc, podoba ten styl. Z czego plecaczek. Łepetyna, czyli jego kilof. Też ma dwa style. Bardzo fajnie się nim gra. Jak oglądałem jakichś youtuberów, to fajnie wygląda w grze. Orin, czyli to jest chłopak, anime, czyli od tej Lexy. To jest brat Lexy. Kilof nicości. Abstract, czyli taki jakby co malują graffiti, nie wiem, jak się nazywają. Wałek Renegata. Razor. To jest chyba z jakiejś gry. Srebrny płomień. Kuro Homura. Kuro Homura. Ciekawa nazwa. Battle Breakers. Dobra, a ja sobie wolę wziąć Kit Kit Kiri. Moim zdaniem lepsza. Magnus. Duży skin z piątego sezonu. Jakbym miał Renegade Raiderkę, to kupiłbym sobie z tego skina tylko dla tej peleryny. Bo do Renegade Raiderki pasuje. Podjedź. To jest emotka z wczoraj. Bardzo fajna. Niestety nie możecie usłyszeć, bo ma prawa autorskie. Szturmowiec skinek z pierwszego sezonu. Linia skanowana. Bardzo fajne malowanie. Polecam każdemu. Dream Fit.
Emotka spoko, lecz jakbyście mieli 500 fałdolców, to ja bym bardziej wam, w sensie, ja bym bardziej wam polecił po prostu to malowanie i Powódź łez. Już mam tą emotkę. No jest spoko. Zestaw Ripple X forma czy z filmu Obcy to już wczoraj było, Flash, Street Fighter już nie ma, zestaw Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni, nowa ekipa na marzec. Jeszcze raz pokażę szybko przedmioty, a malowanie jest takie. Jest spoko, jest animowane. Że kolorki się zmieniają. No i tak naprawdę z tego odcinka to by było na tyle. Więc chciałem się z wami pożegnać. No i co? Do następnego, do zobaczenia. Cześć!